Odkąd zakupiłem swój egzemplarz Chevroleta Camaro, od samego początku strasznie irytowały mnie te srebrne wstawki wokół nawiewów, tutaj ramki wokół zegarów, prędkościomierza, obrotomierza, na kierownicy ta ramka była również w kolorze srebrnym. Ten pierścień co prawda był w kolorze chromowanym, ale zdążył się już wytrzeć. No i o ile wszystkie te elementy byłem w stanie sobie polakierować, zdemontować i polakierować, o tyle tutaj ten środkowy nawiew, ten element i tą ramkę wokół niego, no niestety nie jest to takie łatwe, ponieważ trzeba zdemontować całą deskę, żeby się do niego dostać. Z pomocą przychodzi folia, gdzie można dociąć sobie w różnym kolorze taki element, nakleić, no i tak to będzie wyglądało. Dajcie znać w komentarzach, która wersja bardziej Wam się podoba. Dzięki za uwagę, cześć!